Przerwę, ale nie mały. Dobra, pierwszy jest takie jabłuszko. Nie wiem, czy dokładnie widzicie, a takie na słuchawki. Muszę szybko to nagrywać. Rysik. Też do wejścia mini jack. A oczywiście tu jest case. I wszystko tutaj macie ładnie ułożone. I patrzcie, i to jest taka karteczka. I tutaj kupon na słuchawki. Przy zakupie kolejnego etui otrzymasz słuchawki gratis lub stojak na telefon lub uzyskasz prezent. Wrzuć do koszyka zakupy przedmiotu, kliknij koszyk i wpisz w oknie kupon stojak lub słuchawki. I tutaj wszystko. Prawa dostępu, umowy. A i jeszcze raz się prezentuje na tle tego tej strony. I znowu sorry za tamto cięcie, które było przed chwilą. I tak się prezentuje. I teraz zakładam sobie właśnie o, jedno. Case idzie. Sorry, że będziecie trochę źle widzieli, ale zaraz do was. Jak założę, oczywiście. No dobra, założę. I świetnie się prezentuje. Bardzo duży telefon.
Wiem, nagrywam to w kuchni. I tutaj jest ta kartka. I z tą stroną. I są tu bardzo dobre case'y. I oczywiście słuchawki, jakieś inne. Na przykład podstawki na telefon. Dobra, nie okłam. Taka jakaś pani, jakiś case z frytkami. Tutaj nie wiem, czy widzicie, poczekajcie. Ustawienie. Tutaj są te pani i tu są te podstawki. I tutaj macie to. I w ogóle świetnie. Więc na razie i do zobaczenia.